Poszukujesz prezentu dla kobiety, aby podkreślić to, że jest dla ciebie ważna, że jesteś zaangażowany, że jesteś jej przyjacielem, że jesteś tu i teraz i że jesteś po to, żeby ją wspierać, że interesuje cię to, co tam się dzieje w niej, w jej wnętrzu, nie jest ci obojętne. I w związku z tym uznałam, że genialny prezent dla okazania właśnie tego wszystkiego będzie, słuchajcie, książka, ale nie byle jaka książka. Książka z tego działu rozwój osobisty. Uważam, że tego typu książka podarowana przez mężczyznę, przez faceta, no to naprawdę będzie szczególny wyraz zaangażowania, pokazania tego, że naprawdę słuchasz, co tam ją grzeje. Więc kochani, na moim kanale Joanna Wojciechowska Prezenciara stworzyłam na Facebooku króciutką listę, nie za długo, bo jak dużo do wyboru, to później się nie można zdecydować. Słuchajcie, stworzyłam listę pozycji, które w tej chwili wydaje się, że panie kupują najczęściej. Wybierają właśnie te książki, więc macie tam tą listę od razu z linkami, jeśli coś Was tam zainteresuje albo uznacie, że właśnie to byłoby trafione, to od razu macie linka przerzucającego na stronkę, gdzie można to zakupić. Kochani, to nie jest prezent wbrew pozorom tylko dla Twojej partnerki. To może być też genialny prezent dla Waszej dorosłej już córki, która być może akurat jest w takim momencie, że potrzebuje trochę wiatru w żagle, jak to się mówi. Więc namawiam, są to książki takie o rozwoju, o tym, żeby spojrzeć troszkę inaczej na niektóre sprawy, na cały świat, na jej postrzeganie, czym są zalety, wady. Są to książki motywujące i zapalające do działania, do chęci zmiany. To może być przełomowy moment w jej życiu albo w waszej relacji. Więc zapraszam serdecznie, Joanna Wojciechowska, Prezenciara, mój kanał, gdzie staram się i podpowiadam panom, jak zabrać się do tematu prezentów dla płci pięknej, tak aby cały proces od wyboru prezentu do zakupu był łatwy, szybki, podwójnie przyjemny, no bo oczywiście z efektem wow u tej obdarowywanej, czyli prezent trafiony w dziesiątkę. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam. Facebook Joanna Wojciechowska Prezenciara.